Witajcie bardzo serdecznie z tej strony Gelu, witam w Star Wars Galaxy of Heroes. No i dzisiaj sobie ulepszymy tego bohatera. Żołnierza, oczywiście na maksa. I trenuj. Ha, od razu 41 level. Oczywiście go ubierzmy. No, zobaczymy, jak podskoczy nam. Upgrade. O, myślałem, że wyższy mu level bijemy. Potem się pobawię w ulepszenie jego. Na razie się wstrzymajmy z ulepszeniem umiejętności. Wstrzymajmy się na te najlepsze postacie. No i gramy ciemną stroną mocy. Tu hard mode przeszliśmy. No to gramy normala. Zagramy może ze 4 walki. To ciekawe jest. Sidious. To bierzmy porządną ekipę. No, chociaż taka ekipa to bez problemu da radę wszystko. O, aż nie ma sensu bonusowego ataku używać. W sumie muszę trochę poczytać, jakie postacie warto wyrabiać. Znaczy na pewno Talię i Royal Guard, ale co więcej to nie wiem. Czy Stormtroopera warto wyrabiać? I chyba to jest Snowtrooper. O, taka walka to nie walka. Tu zagrałem pewno jeszcze ze 3 mapy, oprócz tej. Żeby trochę schodziło. O, Jedi. Wiadomo, wpierw Jedi'a. O, bossa. Wzmocnienie dawaj. Pięknie. Bonusowo tak zawsze fajny. No, eleganckie przejście. No i lecimy dalej.
W sumie nie ma znaczenia, jaką weźmiemy, ale jest Sidiousa, to bierzmy Sidiousa. Przyzwyczajamy się do dobrego. Tylko dwóch. To nie ma szans. Tak musimy trochę ciemną stroną moc nagonić. No bo ją mamy w sobie wyrobioną. Niestety. No ale już powoli jakoś tam ma ręce i nogi, uważam. Przedtem tak było ciężko, pamiętam te początki. Ledwo to się przechodziło. Na jedną gwiazdkę, na dwie, a teraz zawsze. Całość. No prawie zawsze. Sprzątnijmy oczywiście wpierw Jedi'a. O, boss. W sumie to nie ma znaczenia, bo i tak, i tak. Jak ktoś uderzy, to będzie mucka. Twardziel. Na razie. Dodaj. Musimy trochę pokupować niedługo data card. A za nasze punkty. No i przede wszystkim musimy zawsze pamiętać, żeby za arenę kupować postacie. I za te wszystkie punkty nasze dodatkowe, co mamy. W końcu po coś to jest. No później akurat tego, co stuna nie miał, no ale i tak, i tak nawet się nie ruszy. To jest chyba ostatnia walka, o ile dobrze liczę, nawet nie liczę już. Tak se gram, bo gram. Potnijmy obszarowo trochę. Potem pokupujemy to wszystkie rzeczy. Te shipmenty i tak dalej. Ciągle przypominam o gildiach. Żebyście dołączyli do gildii, a konkretnie wypowiedzieli się na forum. Link oczywiście też podam w tym filmiku. Za kilka dni już będzie wiadomo, jak to wszystko się rozwinie. Mam nadzieję, że będzie też mi dane dołączyć do jakiejś gildii. Polskiej przede wszystkim. No, padają, padają elegancko. Piękne przejście pełne. Jak zwykle.
No. To wykupmy te wszystkie rzeczy. Kantina. O, tu możemy Qui-Gona kupić. Jeden nam brakuje już. No, jeszcze 10. Sądzę, że 4 dni i powinniśmy go mieć. Oczywiście skład arena. Wydaj. Sidious. Tak. No, do Sidiousa to jeszcze brakuje i to sporo. Ale arenę też sobie pogram niedługo już. Mi korci zagrać. Na pewno jest do odebrania jakaś rzecz. Jest. Jest darmowa. Odbierzmy ją. No i cóż, będziemy powoli kończyć. Dziękuję wam za obejrzenie. Proszę o subskrypcję i łapki w górę. I zapraszam was ponownie. Cześć!